Dzisiaj powiedz, co tu jest?
Węże.
Powiedz panu, co tutaj mamy?
Węże.
Węże, a tak naprawdę to są co? Odcinki gaśnicze, bo węże żyją w lesie, tak? No. I tego się trzymamy. Powiedz panu, co tu jest? Pompy tu są, tak. A tu mamy takie duże nożyczki, tak? Do cięcia samochodu, tak?
Brawo.
Brawo. <laughs> Brawo, Oluś. <laughs> Choć znasz się na rzeczy.
Dajcie na
No. Będzie podwyżka
I to podpisz.
obowiązków.
Tak.
Najpierw tata był strażakiem, później jakoś wciągnęli mnie. I jesteśmy wszyscy razem. Dzisiaj się spotkaliśmy na sprzątanie, ogarnięcie remizy, no bo wyjazdy i tak po wyjazdach, czasami trzecia w nocy, czy tam nawet po południu już po akcji dostaniemy w kość. Nie ma ochoty żaden człowiek tutaj już siedzieć, sprzątać i tak mamy wolne, zgadujemy się, przychodzimy i sprzątamy. No i dzisiaj wypadł taki dzień.
No i dzisiaj też Iga jest z nami.
I dzisiaj jest Iga. Iga zawsze jest z nami w remizie, jak się uda. Mała, jaką mamy miotłę. Tak? Szukamy pająków? Gdzie szukamy pająków? Tak? Tak?
Albo.
Jest? Co jest? Dużo? No nie mów głośno, że mamy dużo pająków.
Pani do roboty.
No, chłopaki do roboty. Miotły w ręce i heja.